Kontrowersyjna deklaracja premiera Donalda Tuska w Berlinie. Szef polskiego rządu zapowiedział, że jeśli Niemcy nie zdecydują się na symboliczne zadośćuczynienie dla ostatnich żyjących polskich ofiar II wojny światowej, Polska może zrobić to sama, z własnego budżetu.
Kiedy mówiliśmy o zagrożeniach wynikających na przykład z takich inwestycji jak... Ja będę rozważał, jeśli tu nie uzyskamy jakiejś deklaracji jednoznacznej i szybkiej, no to będę rozważał w przyszłym roku decyzję, że Polska wypełni tę potrzebę z własnych środków.
Choć Tusk podtrzymał stanowisko, że Polska nigdy nie otrzymała pełnego zadośćuczynienia od Niemiec za zbrodnie i straty wojenne, nie przedstawił żadnych nowych żądań wobec Berlina. Przypomniał jedynie, że zrzeczenie się reparacji w latach 50. odbyło się bez udziału wolnej Polski. Krytyki w mediach społecznościowych nie szczędził były wicepremier Piotr Gliński. W mediach społecznościowych przypomniał, że Niemcy do dziś nie dokonali zwrotu ogromnej części zagrabionych polskich dóbr kultury.
Minister kultury mówi o przełomie w relacjach z Niemcami. Wolne żarty. Czy zapłacili odszkodowania? Czy chociaż podpisali wspólny list do narodu niemieckiego o zwrot tego, co ukradli i co wciąż mają w swoich salonach, piwnicach, muzeach, którego tekst leży w resorcie od 2018 roku? Nie, nic z tych rzeczy. Propagandowo zwracają to, o co wystąpiliśmy jeszcze w latach 2022, 2023. A ponieważ wnioski restytucyjne były oczywiste, i tak by musieli zwrócić.
Zdaniem Glińskiego obecne deklaracje rządu nie prowadzą do realnego przełomu w relacjach z Berlinem.